Na plecy, wstawali i się nadal bili, to już mi się nie chciało tego oglądać. No. Dobra, idę się odlać, zaraz będę.
Nara.
Nie wiem.
Wuja ma problem z tym, z, z pęcherzem, kurwa.
E, Znaczy bomba będzie za chwilę, tylko czekamy <clears throat> tutaj technicznie,
To mój błąd.
Myślę, że nie spodziewacie się tego,
ale, ale e, generalnie, e, generalnie słowem wstępu może. E, postać, która za chwilę będzie przez nas zapowiedziana, została przez nas zakontraktowana oczywiście na tych samych zasadach, co każdy z naszych zawodników. Więc tutaj ogłaszamy gracza, który zawalczy.
który jest bardzo, bardzo ciekawą postacią. Bardzo kontrowersyjną postacią.
Ja dodam jeszcze od siebie, że kiedy zaczynaliście ten projekt, to ta osoba była jedna z takich moich, które chciałem tutaj najbardziej zobaczyć. No i słuchajcie, zaraz co się stanie.
Na pewno, na pewno jest to bardzo zasięgowy twórca,
Myślę, że...
Pyskaty,
eee, pyskaty.
wygadany.
Czy, czy, ta, czy, ta, czy czat już, czy czat już obstawia, kto to jest?
Wielu ludzi, wielu ludzi wkurwia. <laughs> Ale nie można e, odjąć mu charyzmy i tego, że idzie za nim naprawdę mnóstwo ludzi.
No i lecimy.
Moi drodzy, pozwólcie
Przed wami trzy, dwa, jeden.
Sergiusz
Sergiusz Denitrozyniak
Sergiusz Denitrozyniak Górski!
Nitrozyniak!
Górski!
Woo!
Witamy Sergiusza!
Jest i on! Chodźcie, chodźcie naprzód.
I zaczynamy!
Woo!
Eee!
Weź.
Trochę nieprzygotowani.
No i słuchajcie, jest i on, The Nitrozyniak. E, muzyka? Nitro, witamy cię serdecznie na pokładzie. Myślę, że w tej chwili, no, internet płonie.
Zapłonie dopiero chyba jak będę się, jak, jak przeciwnika mojego ogłoszą, nie?
No myślę, że tak, ale ogólnie, wiesz, sama twoja postać.
Bo teraz na razie to jest news, ale jak już wiesz, b- będzie bliżej walki, to dopiero wtedy będzie wow, to jest, to się dzieje naprawdę.
Nitro, kiedy podjąłeś decyzję o tym, że zdecydujesz się w końcu, mamy, jest teraz jedenasta gala, dopiero teraz, kiedy podjąłeś decyzję o tym, że wejdziesz do klatki, wejdziesz do oktagonu i zawalczysz?
Jak byłem z tobą w Bułgarii, jak byliśmy na F M i Wojtek do mnie zadzwonił, byliśmy na afterze, bo, przeci-, bo Wardęga miał, miał kontuzję i Wojtek, dawaj, zawalcz, dawaj, za trzy tygodnie, no dawaj, no dawaj.
Stary, to długo trwało, zanim cię przekonałem do tej walki.
Tak, ale koniec końców stwierdziłem, że lepiej się przygotować, że nie wychodzić za, za trzy tygodnie i mówię, dobra Wojtek, jak już tak nalegasz, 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 zróbmy to za parę miesięcy, zrobimy jakąś lepszą formę I zobaczymy się w klatce.
Przekonaliśmy.
Nitro, masz teraz też okazję zamknąć, powiem brzydko, mordy tym krytykom wszystkim, którzy mówili, że umiesz tylko szczekać przed komputerem, przed, przed monitorem. Teraz jest twój moment.
Znaczy wiesz, no nie powiedziałbym, bo wiesz, zawsze mogę wyjść do walki, dostać liścia i wrócić do domu, nie? Przed komputer, więc ewentualne zamykanie ust komukolwiek zostawiłbym yy, do końca pierwszej walki.
Ja myślę, że nie zdradzę tutaj zbyt dużo, ponieważ już rozmawialiśmy też o tym w wywiadzie przed galą. Nitro ma kontrakt na kilka walk. Nie jest to pierwszy, jedyny wyskok Nitra w klatce, także będzie tego więcej.
I chciałem też dodać, że Nitro, wydaje mi się, że traktuje to poważnie. Powiedziałeś, że może chciałbyś zmienić troszkę tryb życia. Odstawić szlugi? Czy to jest możliwe?
Odstawię szlugi.
No to myślę, że widzowie będą...
Nie obiecuję, nie obiecuję, że od razu, zresztą mnie bardzo łatwo zweryfikować, bo jeśli robisz streama parogodzinnego, no to tam, wiesz, jak wyjdziesz nagle na dziesięć minut co godzinę, no to jednak y, ludzie się zorientują, ale planuję w ciągu miesiąca zostawić szlugi i pożegnać się z Coca-Colą. Będzie to ciężkie, no ale skoro płacicie, to wiesz. Dzięki, że za wasze pieniądze dbacie o, o zdrowy tryb mój życia.
Zmieniamy często y, lifestyle naszym zawodnikom. Zaczynamy.
Zaczynamy, Nitro. Dziękujemy ci bardzo. Fajne ogłoszenie. Myślę, że wszyscy są zaskoczeni, zadowoleni.
Ja mam jedno pytanie, bo wielu ludzi zapewne zapyta się już teraz e, e, o Marcina Xayoo Majkuta.
Jakie?
Jaki jest twoje, twój statement, jeżeli chodzi o podjęcie rękawic właśnie z nim?
Jak mu zapłacisz, to pewnie wyjdzie, nie? Mi już zapłaciłeś.
A ty, by- ty byś zawalczył?
No mi już zapłaciłeś, więc no mogę, możemy to zrobić.
Dzięki, NITRO.
Super.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.